Siemanko, z tej strony, a ja tutaj Brawl 234, robimy opening, co skrzyneczek. Specjalnie wbiłem na nowym koncie. Nic nie ma. Nic nie ma. Nic nie ma. 5 do Shelly, 10 do Colta. Dobra, 50 pieniędzy. 12 do 6. I 200 znów podwajaczy. Jakaś postać. Jeszcze skrzynek. Nie dam. I niestety nie ma żadnego.
Así me gusta.
Kurde.
Brawn and beauty. Don't mess with the pole! Buenas noches.
Okay. No wiemy sobie o tą, a tutaj wbiję tą skrzynkę i będę tak sobie wbijał do Jessie i od Jessie będę wbijał do Broka. Wszystkie skrzynki, które zarobię, będę robił na Broka. Wszystko zarabiam. Potem do tych punktów. Potem do Dynamike'a. Potem do tych punktów. O kurde, nie. O, zapraszam was wszystkich do Kluski Team. Zapraszam serdecznie do klubu 5 dni aktywności KIK. Jak będziecie 5 dni aktywni, to niestety, ale będziecie musieli być wywaleni z klubu. Dołączajcie, zapraszam. Kurde, tylko mój przyjaciel. Jak nic, dołączajcie. Jest taki tutaj ham. To jest. Nie powiem wam kto to, bo to jest ten taki tajny youtuber. Gdzieś starego. Franka, o zaraz bije 3000.
No i to Michał ode mnie serdecznie. Zapraszam do następnych odcinków. Wbijajcie subka i łapkę w górę. Do widzenia.